Witajcie! Dziś znajdujemy się na kameralnym osiedlu przy ulicy Żeglugi Wiślanej. Jeśli poszukujesz nowoczesnego, dwupokojowego mieszkania, zapraszam na prezentację. Mieszkanie ma powierzchnię nieco ponad czterdzieści siedem metrów kwadratowych. Po jego prawej stronie znajduje się jasny i klimatyzowany salon z wyjściem na balkon, z którego rozpościera się niczym niezasłonięty widok. Oddzielna widna kuchnia jest wyposażona w niezbędny sprzęt A G D, a także w nowoczesną zabudowę meblową. Sypialnia jest bardzo ustawna. Znalazło się tutaj miejsce na łóżko małżeńskie, a także pojemną szafę. Łazienka jest utrzymana w jasnej kolorystyce. Lokal ma bardzo funkcjonalny układ, dużą ilość miejsca do przechowywania, a także wiele możliwości aranżacyjnych wedle własnego uznania. Z pewnością w tej okolicy odnajdą się miłośnicy długich spacerów i kontaktu z naturą. W bliskim sąsiedztwie kanał Żerański, a także liczne ścieżki rowerowe. W tej lokalizacji mamy również dostęp do punktów usługowych, a także dogodny dojazd w inne części miasta, zarówno trasą toruńską, ulicą Modlińską, jak i Mostem Północnym. W okolicy około dziesięciu kilometrów znajduje się Zalew Zegrzyński. Umów się na spotkanie i zobacz, jak mieszkanie prezentuje się na żywo. Zapraszam!